Drodzy doktorzy, chciałem się podzielić z Wami ankietą, która została umieszczona w aplikacji Moje internetowe konto pacjenta w opcji profilaktyka. Postanowiłem ją zrobić i okazało się, że niektóre poprawne odpowiedzi są dla mnie delikatnie mówiąc dziwne i też opis uzasadniający wybór odpowiedzi wątpliwy. Może chcielibyście wykorzystać to do nagrania jakiegoś krótkiego filmiku i skomentować, czy jak jest to zgodne z aktualną wiedzą medyczną? Dla mnie osobiście już dwie pierwsze odpowiedzi są wątpliwe, ale trudno mi oceniać, bo jestem tylko zwykłym zjadaczem mięsa.
A widzę tutaj, widzę tutaj skromność, dużą skromność, aczkolwiek widzimy, że już od jakiegoś czasu nas śledzisz i myślę, że sam spokojnie byś mógł nagrać ten krótki filmik. Oczywiście, że nagramy krótki filmik, bo widzieliśmy tą ankietę, widzieliśmy odpowiedzi.
Mhm.
No i wymagają one, delikatnie rzecz mówiąc, omówienia.
No i jest to ankieta w zakładce diety N F Z. No to na N F Z to są ci od tego usypiania takiego A A, A, kotki dwa, w przeciwieństwie do usypiania pacjentów chirurgicznych jakby środkami, em, leka-, lekami.
Tak to widzisz.
Ro-, rozumiecie? E, diety N F Z, czyli Twoje plany żywieniowe. Skorzystaj z darmowych porad dietetycznych i wygodnej listy zakupów na portalu diety N F Z.
Z drugiej strony fajnie, że, że no, organizacje państwowe, których zadaniem no, jest zajmowanie się zdrowiem, mają takie inicjatywy edukacyjne. I, i z drugiej strony, biorąc pod, pod obronę N F Z, no bo skąd niby oni mają wiedzieć, że to, co promują, czy te odpowiedzi są nie za bardzo z, z tą nową wiedzą medyczną spójne.
No bo to też się zgadza z tym, co mówimy w innych filmikach. Zachęcamy Was do o-, o-, obejrzenia właśnie tych o powstawaniu zaleceń dietetycznych. Zalecenia powstają w Stanach Zjednoczonych, one powstają w bardzo wątpliwym środowisku, w bardzo wątpliwych sytuacjach i przez wa-, bardzo wątpliwe osoby w bardzo wątpliwej komisji.
To już na końcu umieszczę jakieś filmiki.
No i one są później przekazywane i kopiowane na chociażby zalecenia, z których korzystają właśnie osoby, które piszą w N F Z takie quizy o zdrowiu. No i możemy sprawdzić swoją wiedzę, wykonać test. No i pierwszym pytaniem testu jest numer jeden, węglowodany. Trzy odpowiedzi to podstawowe źródło energii dla organizmu. Dwa, to powodują szybki wzrost masy ciała. To między innymi węglowodory, cukry i skrobia. Napiszcie w komentarzu, czy węglowodany to podstawowe źródło energii, powodują szybki wzrost masy ciała, czy...
B, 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 tak? B?
No nie, odpowiedź jest A, to podstawowe źródło energii dla organizmu.
Zobaczmy wyjaśnienie odpowiedzi na, na to pytanie. Węglowodany to związki organiczne zbudowane z węgla, wodoru i tlenu. To by się chyba zgadzało. Węglowodany zaliczane są do makroskładników odżywczych. Stanowią podstawowe źródło energii dla organizmu. Pochodząca z nich energia wykorzystywana jest między innymi do utrzymania właściwej ciepłoty ciała, pracy narządów wewnętrznych oraz aktywności ruchowej.
Dobra, i ja uważam, yy, będę tłumaczył.
Mhm.
Ja uważam, że mają rację, gdyby nie mieli na myśli węglowodanów spożywanych, tylko węglowodany produkowane przez własny organizm. Bo rzeczywiście, z jednej strony tak, można tak powiedzieć, glukoza, glukoza produkowana w organizmie, nie zjadana pod postacią pieczywka, jest głównym źródłem energii dla większości osób, które odżywiają się wysoko węglowodanowe. Tak to jest prawda, ale jest parę ale.
Ale polega na tym, że w momencie, kiedy zaczniesz odżywać się racjonalnie, czyli zgodnie z naszymi rekomendacjami, czyli wejdziesz w styl niskowęglowodanowy, to już glukoza przestanie być głównym źródłem energii. Głównym źródłem energii wtedy stanie się, staną się ketony i tłuszcze, czyli trójglicerydy. I na tym polega ten cały problem, że te zalecenia dietetyczne, które funkcjonują niestety od kilkudziesięciu lat, są nieoparte żadną mocną nauką, robią z organizmu twojego uzależniony organizm od metabolizmu węglowodanów i on wtedy nie potrafi funkcjonować bez glukozy, dlatego musisz jeść co dwie godziny, co trzy godziny, bo poziom glukozy spadnie i organizm woła narkotyku, bo nie zna innych alternatywnych źródeł energii.
No tak, to lećmy dalej.
Ale ponieważ tutaj kolega nas prosił o przejrzenie się też nauce, no to mamy artykuł w takim razie profesora Ludwiga z dwa tysiące dwudziestego roku. Dieta ketogeniczna jako dowód na optymizm. No oczywiście, no, trzeba być optymistą, nie ma co narzekać. I teraz zobaczcie. Ponad, dla ponad pięćdziesiąt lat życia, czyli od ponad pięćdziesięciu lat życia wytyczne dietetyczne w Stanach Zjednoczonych koncentrowały się na ograniczaniu spożyciu tłuszczów nasyconych i całkowitych. Jednak wskaźniki otyłości i cukrzycy znacznie wzrosły w tym okresie, co może mieć katastrofalne skutki dla zdrowia publicznego i gospodarki. Ostatnio dieta ketogeniczna zyskała znaczącą uwagę opinii publicznej i społeczności badających żywienie. No oczywiście, że zyskała, bo coraz więcej osób takich jak wy idziecie do lekarza, do dietetyka, do pracodawcy, do kolegów i mówicie im, że odzyskaliście życie, odzyskaliście nastrój, odzyskaliście dobre samopoczucie i zdrowie dzięki diecie ketogenicznej. Diety ketogeniczne wydają się być skuteczniejsze niż diety niskotłuszczowe w leczeniu otyłości i cukrzycy. Oprócz zmniejszenia stężenia glukozy i insuliny we krwi, które można osiągnąć dzięki ograniczaniu węglowodanów, przewlekła ketoza może przynosić wyjątkowe korzyści metaboliczne mające znaczenie dla raka, stanów stanów neurodegeneracyjnych i innych chorób związanych z insulinoopornością.
No tak, zobaczcie, w jakim świecie żyjemy. Matrix to już wiecie, ale z niego tutaj wychodzimy. Kiedyś uważano, że ketony to jedne i te same ketony, które pojawiają się we krwi i pojawiają się w moczu u osób ciężko chorych z tak zwaną kwasicą ketonową. No i dobra, wybaczamy tym, którzy tak myśleli. Wtedy nie mieliśmy wystarczających dowodów na to, że te same ketony wytworzone przez spożywanie niskowęglowodanowej diety czy stylu życia, który my promujemy, w wyniku tego tworzą się ketony indukowane pokarmem. W żaden sposób nie możemy łączyć tych ketonów z ketonami w trakcie kwasicy ketonowej. I stąd wziął się strach i stąd biorą się nieporozumienia i do dzisiaj niestety spotykamy się z taką opinią, że jeżeli u ciebie zdrowego człowieka pojawią się ketony w moczu, łapiemy się profesjonaliści za głowę i mówimy, co żeś ty sobie, panie, zrobił tą dietą keto, przecież dojdzie do zakwaszenia organizmu i kwasicy ketonowej. No nie, w tych czasach to już siara tak myśleć, to jest obciach, to jest po prostu yy, ignorancja i głupota. dwadzieścia lat temu to tak, byśmy dali tobie lajka i suba pewnie, ale dzisiaj to jest obciach, nie mów tak, po prostu ugryź się w język i po prostu przemilcz temat ketonów, jeżeli się nie znasz.
W oparciu o dostępne dowody dobrze skomponowana dieta ketogeniczna nie wydaje się budzić poważnych obaw dotyczących bezpieczeństwa dla ogółu społeczeństwa i może być uważana za podejście pierwszego rzutu w przypadku otyłości i cukrzycy. No, jakieś pytania?
Nie mam?
Brak. No to idziemy do kolejnego źródła. No zobaczcie, gdzie są dowody. Dowody są właśnie tutaj. Ostatnie badania podkreślają obecne niezbędną rolę ciał ketonowych w metabolizmie komórek ssaków, homeostazie i sygnalizacji w wielu różnych stanach fizjologicznych i patologicznych. Fizjologia, czyli normalnie żyjący zdrowy organizm, patologia, mówimy tu o chorobach typu cukrzyca, typu różnego rodzaju guzy, nowotwory, choroby degeneracyjne typu choroba Alzheimera. Oprócz służenia jako paliwo energetyczne dla tkanek pozawątrobowych, takich jak mózg, serce lub mięsień szkieletowy, ciała ketonowe odgrywają kluczową rolę jako mediatory sygnalizacyjne, czynniki napędzające posttranslacyjną modyfikację białek oraz modulatory zapalenia i stresu oksydacyjnego. No słuchajcie, dlatego styl życia niskowęglowodanowy keto uchodzi za styl, jest stylem bardzo przeciwzapalnym, dlatego wycofują się wszelkie choroby, które u podstaw mają stan zapalny, chociażby otyłość i cukrzyca typu drugiego.
Tradycyjnie postrzegane jako substraty metaboliczne związane tylko z ograniczeniem węglowodanów, ostatnie obserwacje podkreślają znaczenie ciał ketonowych jako istotnych mediatorów metabolicznych i sygnalizacyjnych w przypadku obfitości węglowodanów. Uzupełniając repertuar znanych opcji terapeutycznych w chorobach układu nerwowego, pojawiły się potencjalne role ciał ketonowych w raku, a także intrygujące role ochronne w sercu i wątrobie, otwierając możliwości terapeutyczne w chorobach związanych z otyłością i układu krążenia.
No tak, ewidentnie odczarowano yy, to słowo ketony i na to słowo powinniśmy czuć miłość, radość, długie życie i zdrowie. Myślę, że pierwszy punkt został yy, wyjaśniony. Idźmy do drugiej łamigłówki.
Druga łamigłówka będzie prosta. Słuchajcie. Zalecany udział węglowodanów ogółem w diecie zdrowej osoby dorosłej wynosi A. czterdzieści pięć do sześćdziesięciu pięciu procent, B.
B, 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 B.
czterdzieści do siedemdziesięciu pięciu procent, C. trzydzieści pięć do pięćdziesięciu pięciu procent. B to jest zła odpowiedź.
Z, z, jest zero?
Im więcej, tym lepiej. czterdzieści pięć do sześćdziesięciu pięciu, taka jest odpowiedź. I teraz ja się zastanawiam za każdym razem, na jakiej podstawie, chociaż wiem, ktoś zaleca komuś czterdzieści pięć do sześćdziesięciu pięciu procent węglowodanów. No domyślam się, że powinno być to oparte na podstawy, na twardych dowodach naukowych.
Przeczytaj wyjaśnienia, jakie w tej aplikacji z N F Z-owskiej usłyszymy.
Zalecenia dla zdrowych dorosłych osób w populacji polskiej wykazują, by czterdzieści pięć do sześćdziesięciu pięciu procent całkowitej wartości energetycznej diety pochodziło z węglowodanów. Udział procentowy węglowodanów w diecie jest współzależny od zapotrzebowania na białko i tłuszcze. Nie mam pojęcia, co to znaczy. Zapotrzebowanie na węglowodany może różnić się w zależności od wieku, stanu fizjologicznego i poziomu aktywności fizycznej. Zaleca się, uwaga, regularne spożywanie węglowodanów rozłożonych równomiernie na wszystkie posiłki w ciągu dnia.
No a wszystkie to przecież nie dwa, tylko przynajmniej sześć, młody człowieku. Sześć trzeba jeść często i małymi posiłkami. No i teraz już wiesz, jeżeli nie wiedziałeś, że trzeba dostarczyć czterdzieści pięć do sześćdziesięciu procent energii, wartości energetycznej w postaci węglowodanów, bo twój durny organizm nawet nie wie, jak wytworzyć glukozę, kiedy nie zjesz pieczywka albo cukiereczka.
O ile jeszcze bym zrozumiał te zalecenia u osoby zdrowej, regularnie trenującej, posiadającej sporą muskulaturę, która wchłonie te węglowodany zaraz po zjedzeniu, no bo pamiętajcie, osiemdziesiąt procent glukozy poposiłkowej jest zużywana przez mięśnie pod warunkiem, że te mięśnie są i one się ruszają.
Ale jednak większość społeczeństwa, jak już wiemy, bo trąbią to wszystkie wiadomości, gazety i nie tylko, jest chora metabolicznie, czyli nie możemy przekładać tych zaleceń na, choro- na osoby, które nie trenują czterech, pięciu do dwunastu godzin dziennie albo nie są czynnymi olimpijczykami.
No to teraz wyjaśnijmy, dlaczego ta odpowiedź jest błędną odpowiedzią i dlaczego jest niezgodna z aktualną wiedzą medyczną i dlaczego zapotrzebowanie na węglowodany dla organizmu jest równe...
Zero. Ja myślę, że ja posłużę się zaleceniami klinicznymi dotyczącymi postępowania u chorych z cukrzycą dwa tysiące dwudziestego pierwszego, stanowisko Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego w podpunkcie węglowodany. Brak wystarczających dowodów naukowych na ustalenie jednej optymalnej ilości węglowodanów w diecie osób z cukrzycą.
No, ma to sens. Czyli nie zalecajmy, tak? No skoro brak...
Czyli brak wystarczających dowodów naukowych, czyli no ja bym pomyślał, no to skoro nie ma dowodów, to może miejmy jakieś wątpliwości, może jakby poszukajmy tych dowodów, tylko tych dowodów nie ma. Ale mimo tego w następnej linijce Polskie Towarzystwo Diabetologiczne zaleca. Udział węglowodanów w diecie powinien wynosić około czterdzieści pięć procent całkowitej ilości energii. Kropka. To się samo komentuje. Przejdźmy do kolejnego punktu.
Ale poczekaj, zanim przejdziesz do kolejnego mhm. punktu, to zauważmy, że zalecenia podobnego, podobnego towarzystwa amerykańskiego w dwa tysiące dziewiętnastym roku Amerykańskie Towarzystwo Diabetologiczne wycofało się z tych zaleceń. No, biorąc pod uwagę jednak fizjologię i anatomię człowieka i zauważając, że organizm potrafi wyprodukować sobie węglowodany w takiej ilości, w jakiej potrzebuje do życia i prawidłowego funkcjonowania. Wobec tego zauważyli, że te zalecenia, które zostało beznamiętnie skopiowane i wklejone w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, Amerykańskie Towarzystwo Diabetologiczne już nie rekomenduje dodawania i e, głównego źródła energii jako węglowodany. Tutaj widać postęp, a tutaj widać zaścianek.
No to zacytujmy w takim razie Amerykańskie Towarzystwo Diabetologiczne. W raporcie w konsensusie Amerykańskiego Towarzystwa Diabetologicznego z dwa tysiące dziewiętnastego roku stwierdzono, że diety niskowęglowodanowe, w tym te, które mają na celu ketozę żywieniową, należą do najlepiej zbadanych wzorców żywieniowych w przypadku cukrzycy drugiego typu i że te wzorce żywieniowe, zwłaszcza bardzo niskowęglowodanowe, wskazano, że zmniejszają hemoglobinę glikowaną i zapotrzebowanie na leki hiperglikemizujące. No słuchajcie, no to znaczy dokładnie hipoglikemizujące, dokładnie to, że u osoby chorej na cukrzycę drugiego typu, która ma leki i chcemy u niej odstawić te leki, to powinniśmy użyć, jak to mówią, najlepiej zbadanych wzorców żywieniowych, zwłaszcza wzorców, które prowadzą do ketozy diete-, dietetycznej, czyli keto.
Hipoglikemizujący.
To jest odpowiedź na to pytanie. Kolejny punkt w quizie na dietetyka N F Z to zbyt mała ilość węglowodanów w diecie. A. Może powodować hipoglikemię. B. Zapobiega ketozie. C. Redukuje ryzyko otyłości i chorób serca.
C, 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 C.
No to jest błędna odpowiedź, bo prawidłową jest może powodować hipoglikemię.
Według jakiego klucza? Przeczytaj wyjaśnienie.
Zbyt mała podaż węglowodanów może obniżyć stężenie glukozy we krwi, czyli spowodować hipoglikemię. Brak węglowodanów w diecie sprawia, że organizm na potrzeby energetyczne zużywa białko, które są, które są cennym materiałem budulcowym. Diety o bardzo niskim udziale węglowodanów prowadzą do ketozy, w nawiasie zmęczenie, wahania nastroju, problemy z koncentracją oraz do niedoborów witamin i składników mineralnych.
Tak. O!
No musimy, słuchajcie, skupmy się teraz, bo to jest punkt kluczowy w tym, w tym quizie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Hum.
No to po kolei.
Hum. Jestem gotowy.
Jeżeli chodzi, słuchajcie, o hipoglikemię, to jest coś takiego jak hipoglikemia reaktywna, która jest wpisana w złe zalecenia dietetyczne. Bo jeżeli ktoś zaleca tobie jedzenie wysokowęglowodanowe zgodnie z tym quizem w równych posiłkach cały czas węglowodany, to insulinę masz podwyższaną, insulina podwyższana, insulina podwyższana, insulina podwyższana. W którymś momencie twój organizm już boi się tej insuliny i zaczyna zamykać receptory insulinowe, dochodzi do insulinooporności. I w takim środowisku, kiedy twoja trzustka już na myśl o węglowodanach wytwarza potężne ilości insuliny, bardzo agresywnie, to ta insulina agresywnie wpycha tą glukozę, jeszcze mm, tak na skraju działania ta trzustka wywala tą insulinę, wpycha tą glukozę intensywnie do komórek i powoduje hipoglikemię reaktywną. To jest stan patofizjologiczny, ale jest coś takiego jak hipoglikemia w stylu niskowęglowodanowym, która jest hipoglikemią
Można powiedzieć fizjologiczną i bezobjawową, nie mającą nic wspólnego z czymkolwiek złym.
fizjologiczną. Mhm.
Ta odpowiedź, która tutaj została zaznaczona przez tak zwany system, ona w ogóle neguje i nie dostrzega procesu w wątrobie, który, w wyniku którego tworzy się glukoza. Czyli zakładamy, odpowiadając w ten sposób, że twój organizm bazuje tylko i wyłącznie na węglowodanach, które zjesz. To nie jest prawda, to jest, to nie, to nie, B, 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 B.
I to też nie jest tak, że w stylu niskowęglowodanowym zużywane są białka. Nie, białka w stylu keto są chronione. Same ketony mają zdolności i taki potencjał do ochrony układu mięśniowego. Plus, jeżeli zadbasz w stylu niskowęglowodanowym o odpowiednią podaż białka i ćwiczenia oporowe, no bo bez mięśni przecież zdrowia nie ma, no to nie ma czegoś takiego jak zanik mięśni. To jest nieprawidłowa informacja. Ja bym chciał zwrócić uwagę, słuchajcie, waszą na to, co tutaj napisano w uzasadnieniu, że diety o bardzo niskim udziale węglowodanów prowadzą do ketozy, która jest według autora zmęczenie, wahanie nastroju, problemy z koncentracją. No to nie czytacie badań, bo badania kliniczne mówią jasno, że styl niskowęglowodanowy nawet długoterminowo powoduje podwyższenie nastroju.
No tak, więcej energii i, i to, to badanie rzeczywiście jest ważne.
No to zobaczcie. Wpływ diety ketogenicznej o niskiej zawartości węglowodanów i diety o niskiej zawartości tłuszczu na nastrój, głód i inne zgłaszane przez pacjentów objawy. Celem badania było oczywiście zbadanie wpływu diet odchudzających na nastrój, apetyt na jedzenie i na inne objawy zgłaszane przez samych pacjentów. Czyli porównywano pacjentów w ciągu roku, czyli to już jest, zobaczcie, długi okres, stosujących styl niskowęglowodanowy i styl niskotłuszczowy, czyli to, co teraz większość osób stosuje, ale dodatkowo kazano im ćwiczyć. I wyniki były takie, że po dostosowaniu do zmiany B M I w trakcie badania uczestnicy doświadczyli znacznej poprawy nastroju w większości objawów, niezależnie od diety. Dodał tu, dodany był tutaj czynnik aktywności fizycznej. To jest też dla Was ważna informacja, że ta aktywność fizyczna nie dla liczenia kalorii, tylko chociażby dla poprawy nastroju jest istotna. Objawy negatywnego nastroju i głodu uległy w większym stopniu poprawie u pacjentów, którzy byli na keto.
Ja myślę, że tu nic dodać, nic ująć. Zobaczcie, niech ten film uświadomi Wam, w jakim Matrixie żyjemy. Jeszcze sporo czasu minie, zanim instytucje, które mówią Tobie i nam, jak jeść i co do gara włożyć, dostosują się do aktualnej wiedzy. Ale co więcej, nie czekajmy, aż bezduszny system y, da Tobie informacji, że teraz możesz wyjść z Matrixa, tylko Ty z tego Matrixa możesz wyjść w każdym momencie, w każdej chwili, kiedy usłyszysz wiedzę, kiedy sprawdzisz tą wiedzę, kiedy zaufasz i kiedy zobaczysz efekty. Decyzja należy do Ciebie i to są Twoje decyzje, nie odgórne, tylko Twoje. A to jest kciuk, w który prosimy, żebyś walnął, żebyś walnęła. Wtedy bezduszne algorytmy YouTube'a podeślą ten film dalej. Coraz więcej osób będzie dołączać do tej niesamowitej społeczności gromadzącej się poza Matrixem.